Reklama.
Did you have many bald friends?
Czy masz wielu łysych przyjaciół?
Price my 500 just about 100 Friday.
Czy czujesz się przy nich dziwnie z bujną czupryną na głowie?
Under pressure from economic weakness and lower fuel consumption.
Wiele razy myślałeś, co z tym zrobić, żeby nie czuć się głupio wśród łysych?
Or the Kuwait oil minister backed the view of the UAA delegate. We don't think there is an alternative to decrease production, he said before leaving for the meeting in Vienna.
Dziś znaleźliśmy rozwiązanie na twoje problemy. Łysozol.
If the market requires anything to do, we will.
Łysozol to niezawodny środek powodujący szybkie łysienie głowowłosia.
Al-Hamli added his market to the decision of production lever and based on whether the market is well supplied.
Wystarczy posmarować twoją bujną czuprynę 3 kropelkami łysozolu i już po kilku dniach twoje włosy zaczną wypadać, a po kilkunastu twoja głowa zacznie lśnić.
He also said the recent fall in price showed that the earlier step rise in price from 100 barrel and too high too fast. But today we have 20 grams flavor waterfall.
Już dziś zamów 200-gramowe pudełko łysozolu, a otrzymasz zupełnie gratis za jedyne 100 zł szmateczkę do polerowania powierzchni śliskich.
Too much practice and 100 zloty, too much condo. It makes you so, so much, so much. And welcome to our shop and buy, goodbye.
Zamów nasz łysozol już teraz. Polecamy!
Po reklamie.
Tego nie pomalujesz. To zasubskrybujesz.
Słucham?
Subskrybuj, no.